Cześć, witajcie we Vlogmasie numer 18.
Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh.
Mamy dokładnie 6 dni do świąt. Nie wiem, jak wasze przygotowania, ale moje są cały czas w trakcie, jak sami widzicie. Zaraz wam pokażę, dlaczego ta drabina tam stoi i co jeszcze dzisiaj muszę zrobić. Jeżeli ktoś z was by się interesował, jak moje samopoczucie, to powiem wam szczerze, beznadziejnie. Zadzwoniłam dzisiaj do lekarza, mojego internisty, który mi powiedział, że mam brać pyralginę i się niczym nie przejmować. No a ja tłumaczyłam mu, że ja nigdy w życiu nie miałam takiego bólu żołądka promieniującego do pleców i już biorę Nospę i Ulgix, bo Kamil wczoraj w nocy jeszcze jechał do apteki, chyba była pierwsza albo druga, bo po prostu nie mogłam zasnąć z tego bólu i pojechał mi właśnie po jakiekolwiek tabletki i aptekarz właśnie mu doradził, że ten Ulgix i ta Nospa powinna mi pomóc. No i faktycznie coś tam pomogła, no ale wiecie, to nie jest fachowa pomoc. Nikt mnie przecież nie zbadał, żeby mi doradzać, jakie mam brać tabletki, więc to miało być tylko zastępcze na noc, żebym w ogóle mogła zasnąć. No ale mój lekarz powiedział, że oni morfologii mi nie wykonają, badań mi nie wykonają, ponieważ jest piątek, dzisiaj już nie będą nikogo przyjmować, proszę zadzwonić w poniedziałek, a jeżeli by się coś działo, to proszę jechać na ostry dyżur. Także tak wygląda opieka w Polsce, jeżeli chodzi o zdrowie, także nie chorujcie, uważajcie na siebie i jeżeli wy sami sobie nie pomożecie i nie znajdziecie rozwiązania, to w tych czasach już wam chyba nikt nie pomoże, chyba że zapłacicie jakiś gruby szmal. No dobra, przechodząc do dzisiejszego dnia, czy mi się paznokieć złamał, no ale okej, nieważne. Chciałam wam pokazać moją nową szafę, ponieważ od paru dni w mojej sypialni prezentuje się nowa, wielka szafa. I ogólnie mam z nią duży problem również, <laughs> ponieważ mam za dużo ciuchów, żeby to wszystko pochować. Oczywiście wieszaków też mi brakło, więc będę musiała jeszcze dzisiaj jechać do domu mojej mamy po część swoich wieszaków, których właśnie nie mam u siebie. Więc dzisiaj w sumie będzie taki dzień związany z porządkami właśnie w mojej szafie. Ponagrywam wam, jak ona właśnie wygląda. Muszę się wam nią pochwalić, ponieważ jestem zachwycona. Ma fajne lustra, ponieważ te lustra są bardzo takie przyciemniane i Kamil się śmieje, że troszeczkę wyglądają jak szyby przyciemnione w samochodzie. Ale zanim do tego przejdziemy, to muszę iść sobie zrobić chyba rosół na ten żołądek, bo nie wiem jak wam, ale u mnie rosół po prostu jest dobry na wszystko. I muszę zrobić sobie jakiś rosołek, może z grysikiem tym razem, bo on też jest właśnie taki leciutki. Chcę szybko ugotować rosół i wracam zaraz do Was tutaj z pokazaniem mojej szafy. Rosół mi się już gotuje, a ja sobie usiadłam ładnie na kanapę. Chciałam sobie włączyć dalsze odcinki Uwięzionych, Ale siadam i nagle po prostu zaświeciło na mą twarz słońce. No po prostu cud miód. Nie wiem, czy wy też tak lubicie, ale ja kocham, jak podczas zimy jest trochę słońca, bo od razu mój humor się polepsza. Zima i jesień to są takie, można powiedzieć, lekko depresyjne pory roku. I faktycznie jest mało w nich słońca, a jak się pojawia to słońce, to jest naprawdę raz na 2 tygodnie, jak nie rzadziej, więc nic tylko korzystać. Miałam, tak jak wcześniej powiedziałam, obejrzeć Uwięzione, ale chyba poczekam, jak ten rosół mi się po prostu ugotuje i będę zażywać tego pięknego słoneczka, myśląc, że jestem gdzieś w tropikach pod palmami, bo naprawdę jak zamkniecie sobie oczy, to po prostu czujecie tylko te promienie słońca i wyobraźnia działa. Nie wiem, czy wy też, ale ja już bardzo bym chciała lato, albo chociaż wiosnę. Nie lubię zimy, w sensie lubię grudzień, ale styczeń, luty. Więc czekam faktycznie na tą wiosnę i po Sylwestrze, a w sumie już po świętach będę tylko żyła tą nadzieją na wiosnę, ponieważ jak wiecie, mamy nowe obostrzenia na Sylwestra, przez które większość Sylwestrów się pewnie nie odbędzie, no chyba że pójdziecie do kogoś na 19 i wyjdziecie o 6 rano, także nie wiem, macie jakieś fajne plany na Sylwestra? My w sumie nie wiemy, co będziemy jeszcze robić. Mieliśmy w sumie iść na domówkę, ale teraz z tą domówką to nie wiadomo, jak to będzie i chyba po prostu sama coś zorganizuję na jakąś mniejszą liczbę osób, ale jeszcze zobaczymy. No i 10 minut i gotowe. Dodałam sobie grysiku do tego rosołu oraz koperku, ponieważ ponoć jest dobre na trawienie i będę się delektować tym i tym, co tutaj mam za oknem. Patrzcie, jak pięknie. Dobra, ziomeczki, ostatecznie za długo się zasiedziałam przed telewizorem. Oczywiście oglądałam Uwięzione i po prostu jakoś tak mi minęło półtorej godzinki. Już się ściemnia, dlatego zapaliłam tą lampkę. Z góry ogólnie mogłabym zapalić też, no ale tutaj mam żółte światło i totalnie inaczej to wszystko wygląda, więc przy takim białym świetle wszystko komponuje się po prostu lepiej. Także pokażę Wam tą, o Jezu, <laughs> pokażę Wam tą szafę z daleka, jak ona wygląda. Tutaj już mam parę półek zapełnionych i jakoś to leci. Ona właśnie ma taką czarną ramę dookoła i na górze, i na dole. Jest podzielona właśnie na 3 skrzydła, które się składają z 3 luster. Tutaj mamy głównie 3 wielkie półki na jakieś takie większe gabaryty, torebki i te sprawy. Tu już dałam część moich mniejszych torebek i portfel. Na górze jest taka półka od tej strony do końca tej, wiecie, na jakieś walizki, pościel i te sprawy. Tutaj są raz, dwa, trzy, trzy na jakieś tam właśnie torebki, czy na jakieś większe bluzy, jeszcze nie wiem dokładnie. Tutaj jest taki drążek. No i na dole już nic nie mamy. Na środku to, co widzieliście, czyli właśnie półki podzielone na pół. Tutaj dam sobie sweterki, bluzy jakieś, tutaj mam na razie spodnie, dresy, tutaj jeszcze ścierka, bo przecierałam kurze, oczywiście musiałam to wszystko ładnie posprzątać. Powiem tak, potrzeba matkom wynalazków. Słuchajcie, zebrało tu się mega dużo brudków tutaj, ale ani odkurzacz, ani taka, wiecie, szczotka nie daje rady. I stwierdziłam, wezmę suszarkę i po prostu to przedmucham. Kiedyś też słyszałam, że jeżeli coś jest głupie, a działa, to wcale nie jest głupie, także działamy.
Tutaj są podzielone szuflady, dobra, nie będę wam tego pokazywać, bo mam tu bieliznę, tutaj chyba jeszcze nic nie ma, tak. I wszystkie właśnie te trzy szuflady są podzielone właśnie na pół. No i teraz ostatnia część wygląda następująco. Są tu też drążki na wieszaki i właśnie są te drążki i na górze, i na dole. No i tutaj mam resztę rzeczy w tej siatce z Oponeo, w ogóle to jest od Kamila po oponach, w sumie nie po oponach, bo ta siatka była po prostu czysta i Kamilowi została, więc mi dał, żeby mi się to wszystko pomieściło. No i tutaj właśnie są takie dwa drążki, tutaj będą jakieś takie bardziej eleganckie rzeczy, moje sukienki. Kiedyś Wam może wszystko pokażę, co ja tutaj dokładnie zrobiłam i zrobimy taki osobny odcinek na to, co się mieści w tej szafie. Teraz no jeszcze dużo mam do rozpakowywania, część rzeczy mam u mamy, część u siebie. Tutaj mam kolejną, że tak powiem, kupkę moich ubrań, którą też właśnie muszę rozpakować, więc troszeczkę się tego nazbierało i będę to dzisiaj robić, pewnie jutro i pewnie do świąt mi trochę to zejdzie. Dlatego tak się śmiałam, że dzisiaj jest taki sprzątający dzień, ponieważ no mam parę rzeczy właśnie do ogarnięcia w domu, jeszcze trzeba podkurzać i tak dalej, ale to będę chyba już robić jutro albo w poniedziałek, a właśnie dzisiaj chciałam jeszcze się skupić właśnie na tych szafach i chociaż żeby zapełnić 1/3 tej szafy, bo póki co tu trochę, tu trochę, tu trochę, ale jeszcze dużo pozostało, więc póki co tak to wygląda. A odcinek z całości tej szafy, co tutaj się mieści, na pewno zrobię osobny, ale to już uwierzcie mi w styczniu, bo zanim ja te wszystkie rzeczy poprzywożę od mojej mamy, to po prostu troszeczkę minie. Więc tak to obecnie wygląda, a ja tak wyglądam, ponieważ, no wiecie, chciałam się ubrać mega wygodnie. Adresy nie wiem jak dla Was. Jeszcze na takiej grubej gumce. To jest po prostu najlepsza rzecz, jaka może być. Mam nadzieję, że szybko znajdę te wieszaki, ponieważ u mojej mamy jest pełno kartonów z różnymi moimi rzeczami, przyborami jeszcze, w ogóle z książkami z gimnazjum. Wiecie, jak się ogólnie pakowałam, to wszystko pakowałam wszystko tak naraz, nie robiłam jakiejś większej segregacji, dlatego nie wiem, czy od razu znajdę te wszystkie wieszaki, mam nadzieję, że tak, żeby móc powoli sobie tutaj wprowadzać już jakiś taki bardziej porządek, więc właśnie Kamil zaraz po mnie przyjedzie i właśnie wybieramy się do mieszkania mojej mamy, więc widzimy się za chwilę. Ja muszę się przebrać z tych ciuchów, bo są troszeczkę niewyjściowe. Przeteleportowaliśmy się. Szukamy wieszaków. O Jezu. Strasznie dużo jest tego wszystkiego, więc ciężko będzie to znaleźć, no ale co? Ciężko śrubokrętem otwierać?
Nie, łatwiutko, nożami. Ale nie wiem, gdzie to jest. <laughs> Ale pamiętam, że to się wysypywały z tego aż te wieszaki. Gdzie ja to mogłem dać?
Śmiesznie to wygląda. Jakbyś był w jakiejś dżungli.
Słuchajcie, przeprowadziłem się. W końcu mogę odpoczywać.
Pod palemkami. Właśnie dzisiaj o tym mówiłam.
Naprawdę?
Że przydałoby się słoneczka trochę, palemek.
No tu nawet Sylwestra nie będzie.
No też o tym mówiłam.
Aha, no to ja już nic nie mówię.
Tak szczerze mówiąc, to ja się tutaj zatrzymałem, bo wiedziałem, że będzie nowa nagrywka dla ciebie.
Tak?
Tak.
Tylko do tego, a myślałam, że naprawdę masz ochotę.
Nie.
Słuchajcie, jedziemy sobie kulturalnie tam do Karolinki, a tam jest KFC.
50-40 na godzinę.
No, jedziemy sobie tak. I bo chcieliśmy po prostu pojechać sobie coś zjeść, jakieś kurczaczki i te sprawy. Jedziemy, jedziemy, nagle patrzymy się na stacji, która była ostatnio wyremontowana przez Subway. Mieliśmy Subwaya parę lat temu w Opolu, chyba z 5 albo 6, ale go nagle w ogóle wycofali.
Ojej, ojej. Nagle.
I tak, no, nie było jakichś informacji czy coś.
Nawet nie mogliśmy sobie iść, zakończyć raz, drugi, trzeci, pożegnać się na spokojnie, tylko od razu.
I zawsze jak byliśmy w Warszawie i we Wrocławiu, to zawsze chodziliśmy do tego Subwaya i nagle tak jedziemy, jedziemy, mówię, Kamil, patrz, Subway. I tak, co? Jaki Subway? Mówię, no na bank, tam pisało Subway. I przyjechaliśmy zobaczyć, czy mi się coś nie pomyliło i serio, mamy Subwaya w Opolu, także
Nowe kino się znów u nas świeciło, także mówię do Agi, że jeszcze tylko Starbucksa trzeba poszukać i już będziemy mieli wszystko.
tak. Wszystko.
Już nie będzie sensu wyjazdu do innych miast.
<laughs> Tak, dokładnie.
<laughs>
Ja już wróciłam do domu i słuchajcie, okazało się, że to pudło z wieszakami, które właśnie mam tutaj, widzicie, całe pudełko wieszaków, było na samym wierzchu, a my otwieraliśmy każdy poszczególny karton od samego końca. Okazało się, że na samym początku był właśnie ten karton z tymi wieszakami, także nie zostaniemy chyba nigdy detektywami ani tropicielami wieszaków. Totalnie nam dzisiaj to nie wyszło, spędziliśmy chyba 30 albo 40 minut na szukaniu. Potem właśnie pojechaliśmy do tego Subwaya, ostatecznie te kanapki z tego Subwaya, powiem wam, takie średnie, ale że to jest dopiero drugi dzień otwarcia, to wiadomo, że nie wszystko, że tak powiem, od razu jest wspaniałe i pyszne, więc na pewno wrócimy tam za jakiś czas, pewnie za 2-3 tygodnie, jak znowu nas pozamykają, więc przynajmniej będziemy sobie jeździć na kanapki do Subwaya. Tak to poza tym chciałam wam powiedzieć, że dzwoniłam do tego pana, od którego zamawiałam na Allegro choinkę na pniu i on mi powiedział, że choinka prawdopodobnie będzie jutro albo w poniedziałek. Miała być do dzisiaj, maksymalnie do dzisiaj i wcześniej też z nim o tym pisałam, on powiedział, że on dopiero dzisiaj ją wysłał, także jak będzie jutro, no to ja nie wiem, to będzie jakiś cud, ale mam nadzieję, że faktycznie dojdzie, ponieważ nie wyobrażam sobie, żeby tej choinki nie było na święta. Choćby już miała przyjść w środę, czy nawet w czwartek rano, to oby po prostu była. A ja tymczasem lecę rozpakować kalendarze z tamtych dni, bo przez to, że nie było vlogmasów, oczywiście tych kalendarzy sama też nie rozpakowywałam, więc teraz z wami to wszystko rozpakuję i wam oczywiście pokażę, co tam jest w środku. Także, żeby was nie zanudzać, od razu przechodzę do rozpakowywania. Mamy 4 aż dni do rozpakowania. Właśnie 15, 16, 17 i 18. Tutaj już widzę, że... Wiecie co, chyba nawet nie będę tego wyjmować, żeby było szybciej. Tutaj jest kolejna szminka, która jest, z tego co widzę, nie matowa, tylko właśnie takiego koloru lekko różowego, ale będzie błyszcząca. Dobra, lecimy do 16. Ze mną nie będzie takiego śmiechu jak z Kamilem. Niestety, dlatego tak pomyślałam teraz, że zostawię mu rozpakowywanie swojego kalendarza z Haribo na następny raz. Będzie miał aż 5 numerów do robienia. Tutaj widzicie, jest kolejny cień do powiek i powiem wam, że on tutaj w kamerze wygląda, jakby był srebrny, a on jest złoty. Chyba nawet z tyłu będzie pisać, że jest złoty. Dobra, lecimy teraz do 17. Jak dobrze, że tu nie trzeba szukać, tylko wszystko jest po kolei. A tutaj jakby ktoś mi ją chciał otworzyć, bo była taka luźna. O, kolejny.
I co? Jaki to jest kolorek? Wygląda tak samo, powiem Wam szczerze. Ale jest to kolorek... Kurczę, nie ostrzy. Wygląda podobnie, ale widać, że jest to ciemniejszy odcień tego wcześniejszego. Chyba bardziej tutaj możecie zauważyć, że to ma takie złote drobinki. Dobra, i ostatnią rzeczą jest tutaj rzecz spod osiemnastki. Gdzie to się tutaj zaczyna? Kurczę, ciężko to dostrzec. O. I pod osiemnastką mamy matową szminkę, już widzę, tylko ciekawe o jakim kolorze. I co my tu mamy? Mamy tutaj, jaki ciemny kolorek. Ej, naprawdę nigdy nie miałam takiego ciemnego koloru. Może jak w końcu nam wszystko pootwierają, będzie można pójść na jakąś imprezę, to może faktycznie wybiorę taki kolor, chociaż powiem Wam szczerze, że ostatnio też nie mam fazy na jakieś imprezy, nawet jakby były te wszystkie rzeczy pootwierane, ale może kiedyś faktycznie mi się sprawdzi, chociaż nie do końca jestem tego pewna, ze względu, że nigdy sama z siebie nie kupiłabym takiego koloru. No ale zobaczymy. Natomiast te cienie do powiek naprawdę wyglądają cudnie. Tutaj jeszcze Wam porównam. To jest ten bardziej złoty, to jest ten drugi, ale oba właśnie mają odcienie koloru złotego, nie srebrnego. To by było chyba na tyle, jeżeli chodzi o dzisiejszy filmik. Mam nadzieję, że dotrwaliście do końca. Jeżeli tak, to zostawcie łapkę w górę, jeżeli Wam się filmik podobał. Jeżeli nie, to zostawcie w dół. Jeżeli oglądniecie go w całości, to macie do tego jak najbardziej prawo. Jeżeli chodzi o kalendarz z Haribo, to zostawiłam go faktycznie dla Kamila, żeby sobie go rozpakował. Wy będziecie mieć więcej fanu, on będzie miał więcej zabawy, także na pewno w następnym vlogmasie będzie rozpakowanie kalendarza z Haribo, chyba aż z 6 dni, ponieważ jutro nie będzie vlogmasu ze względu na to, że mam zajęcia od rana do wieczora właśnie online i po prostu nie będę miała kiedy nagrywać, więc filmik będzie w niedzielę wieczorem z tych 2 dni. W sobotę też coś będzie, zresztą zobaczycie, że coś dosyć ważnego Wam nagram z soboty, a niedziela będzie takim dopełniaczem do tej soboty i wrzucę na pewno ten filmik w niedzielę wieczorem. Także do zobaczenia za 2 dni.